Witamy Was bardzo serdecznie w 4fun Live. Dzisiaj z nami na żywo bożyszcze nastolatek Kuba Szmajkowski, a być może też nasz reprezentant na dorosłej Eurowizji 22. Cześć, Kubuś.
Siemanko, cześć.
Podobno tak się trzeba do ciebie zwracać, Kubuś, a nie Jakub.
Nie, nie bardzo nie lubię, jak się mówi do mnie Jakub, ale Kuba, Kubuś jest cool.
Jak się czujesz dzisiaj? Bo teraz sobie troszkę dyskutowaliśmy na tak zwanym poza anteniu, że odpoczywałeś cały weekend, nie było imprez, był raczej spokój, bo mocne 2 tygodnie przed tobą.
Tak. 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 Teraz mocne 2 tygodnie przede mną. Intensywne przygotowania do występu, do preselekcji i serio już się tak nie mogę doczekać, ale jeszcze trzeba trochę popracować, bo naprawdę jest dużo <laughs> pracy.
Mhm. No właśnie, bo z Kubą się spotykamy dzisiaj przy okazji, no może premiery utworu Lovesick to nie, bo bardziej tego, że startujesz z tym kawałkiem w preselekcjach, koncert, w którym zostanie wyłoniony nasz reprezentant już 19 lutego, także niedługo masz niewiele czasu, żeby gdzieś tam się przygotować. Jak się czujesz przed tym występem? Czego oczekujesz, wiesz, na co się nastawiasz?
Na pewno dla mnie najważniejszy jest dobry jakościowo występ i teraz spędzam każdą wolną chwilę na sali prób, na siłowni, trenując oddech, wokal, wszystko, co jest dla mnie mega istotne podczas występów na żywo. I też ćwiczę piosenkę, bo nie jest łatwa <laughs> do zaśpiewania. Jest mega dobrze wyprodukowana i super brzmi, jak się ją puści w jakimś serwisie streamingowym, ale żeby ją zaśpiewać live, to będzie duże wyzwanie, ale ja lubię wyzwania i dlatego też się zgłosiłem do polskich preselekcji i mega się cieszę, że będę miał okazję zaprezentować się na żywo, pokazać taką swoją propozycję, jeśli chodzi o polskie preselekcje, z czym chciałbym pojechać ewentualnie na Eurowizję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jestem turbo dumny z tego utworu, serio, i jestem też ciekawy waszej reakcji, jeśli chodzi o mój występ, bo będzie się dużo działo.
A to rozumiem, że utwór jest ciężki do dźwignięcia na żywo i dlatego chodzisz na siłownię, tak?
<laughs> Dokładnie. Poniekąd tak.
I co tam, łapy pakujesz, czy co robisz na tej siłowni?
Poniekąd tak. Dokładnie. Pakuję po prostu, żeby udźwignąć Lovesick na żywo. <laughs> Nie, to bardziej jest kwestia wokalna, że ten numer jest dość specyficzny.
Aha.
Ja bardzo lubię jakby taką muzę i już chyba wszędzie to mówiłem, że to jest jeden z moich ulubionych gatunków, jeśli chodzi o klubowe, house'owe numery. Ale szczerze mówiąc, żeby zaśpiewać go na żywo, no to i zatańczyć też jednocześnie momentami, no to to może być serio ciężkie. Ale będzie super.
No to już jest wyższa szkoła jazdy trochę, nie?
Gwarantuję.
Żeby gdzieś tam skupić się na ruchu odpowiednim, na rytmie i jeszcze na piosence, nie? I jakby podegrać to i zatańczyć.
Pewnie. Tak, to nie jest łatwe, ale fajnie, bo się teraz też czegoś uczę nowego.
Mhm.
Pamiętam, że kiedyś mieliśmy w zespole jakieś próby choreograficzne, ale to nie przypominało tego, co teraz robię. <laughs> Więc Więc...
Że tak od podpieracza ścian do takich jakichś niewinnych ruchów na parkiecie, tak przechodziłeś powoli aż do Boga tańca, tak?
<laughs> Tak. No, nie chcę tego mówić, że jestem bogiem tańca, bo nie jestem tancerzem, ale no myślę, że będzie w miarę spoko.
Wszystko przed tobą. Słuchaj, tak wspomniałeś właśnie, że jesteś ciekaw reakcji widzów, a my jesteśmy oczywiście na żywo, więc wy też możecie zadawać swoje pytania. Mogliście to robić przed live'em i teraz w trakcie również. A ja mam akurat takie pytanie od Aleksandra. Czy Kuba ma łaskotki?
Mam łaskotki. Mam łaskotki. Muszę powiedzieć szczerze, że mam łaskotki, ale w takim miejscu, jakby to nie jest jakieś straszne miejsce, żeby nie było, którego raczej nie zdradzam.
<laughs> Okej.
Niewiele osób wie o tym, gdzie mam łaskotki. No, chyba że będziecie pierwsi, gdzie zdradzę.
Aha. Ale to nie wiem, za kolanem czy za...
Nie, nie.
<laughs>
To jest mój wrażliwy punkt. W pępku!
O nie, czyli tak...
<laughs> Naprawdę. Mam łaskotki w pępku, sorry. <laughs>
Okej, czyli ja dobra, nie będę może brnął w ten <laughs> temat. Pępka, spoko, także jeszcze mamy inne pytanka, też bardziej zahaczające o muzykę i o Eurowizję. Czy jakieś, Julka pyta, czy szykujesz też jeszcze jakieś niespodzianki w tym roku?
No na pewno dopiero się zaczął ten rok, jak widać ogromnym zaskoczeniem, bo nie wiedzieliśmy, że będziemy mieli okazję i przywilej, żeby zaprezentować swoje utwory. Mówię tutaj oczywiście w imieniu wszystkich uczestników preselekcji. I to było mega zaskoczenie, więc myślę, że będę was jeszcze dalej zaskakiwał w tym roku, bo szykuje się mnóstwo fajnych projektów, z którymi teraz się też musiałem wstrzymać, przełożyć, więc będzie dużo, dużo nowości na bank.
Mhm. No właśnie, no bo tak słyszałem, że Lovesick było przygotowywane z myślą o Eurowizji właśnie.
Tak.
I jak się robi utwór na Eurowizję, gdzie właściwie nie wiadomo, jaki utwór wygra? Jak się do tego przygotować?
<laughs> To jest ciężkie. Trzeba na pewno trochę też zmienić myślenie, poinspirować się innymi ludźmi, którzy śledzą ten konkurs na co dzień i mniej więcej znają te trendy, wiedzą, co mogłoby się ewentualnie sprawdzić. Ja też jestem ogromnym fanem Eurowizji i może nie znam się na tym tak świetnie jak stali odbiorcy, którzy oglądają rok w rok i po prostu śledzą każde preselekcje w poszczególnym kraju. Natomiast cieszę się, że miałem okazję porozmawiać właśnie z osobami, które śledzą konkurs piosenki Eurowizji od bardzo dawna. Mogli mnie też w pewien sposób zainspirować, podpowiedzieć, w którym kierunku i też jak powinna mniej więcej wyglądać piosenka, o czym mógłby być tekst, chociaż tekst to był bardziej tutaj pomysł osób, które ze mną współpracowały, jeśli chodzi o Lovesick. Ale Szczerze mówiąc, cieszę się, bo stworzyliśmy jeszcze jeden numer, równolegle tworząc Lovesick, który jest w całkiem podobnym klimacie.
Mhm. I też miał być na Eurowizję?
Tak.
Aha, i wybraliście sobie lepszy po prostu, tak?
Tak, wybraliśmy sobie taki, który odpowiada, wymyśliliśmy, że jakby może być bardziej eurowizyjny, czy mógłby się bardziej sprawdzić na Eurowizji, ale no myślę, że ten drugi niedługo usłyszycie, więc będziecie sami mogli ocenić, który lepszy.
Mhm.
<laughs>
Okej, a zakładając, że ci się uda, że wygrasz tę preselekcję i pojedziesz do Turynu na Eurowizję majową już, czy masz obawy jakieś związane z tym konkursem? Bo jak ja się nad tym zastanawiam i przyglądam Eurowizji w ostatnich latach, no to Polska nie ma tam jakby chlubnych dokoniań i ci artyści, którzy tam występują, no to też wiesz, jak sobie popatrzysz właściwie na przekrój kilkunastoletni, no to wiesz, Rafał Brzozowski, Marcin Mroziński, Isis G, The Jet Set, Iwan i Delfin, gdzie oni są dzisiaj, nie?
Okej.
Że to jest konkurs, który daje ci teoretycznie gigantyczną popularność, ale właściwie on później się nie przekłada na jakiś sukces muzyczny, nie? Czy to nie jest duże ryzyko?
Mhm. Na pewno to jest duże ryzyko. Ja też wielokrotnie odpowiadałem na pytania w kilku wywiadach, czy ja jestem gotowy. Ja nie wiem, czy ja jestem gotowy, ale ja zrobię wszystko, żeby dać z siebie 100% i zaprezentować się z jak najlepszej strony, wizualnie, wokalnie i w ogóle jeśli chodzi o cały performance. Rzeczywiście ten konkurs jest dość specyficzny i ma taką nalepkę festiwalu kiczu, ale ja uważam, że to jest jedno z największych show na świecie i zawsze to powtarzam. Ogromna produkcja, widać, że tam jest wszystko dopięte na ostatni guzik. Próby są już traktowane jako występ, co jest niesamowicie ważne, bo na występie zawsze jest tak, że no, umówmy się, parę procent stresu cię zjada. Zjada twojego talent, parę procent stresu zjada po prostu twój talent, twoją prezencję na scenie i wszystko może się wydawać nie tak dobre, jak myśleliśmy, że będzie na próbach, więc zawsze warto z siebie dać jeszcze więcej na tych próbach, po to, żeby później ten stres mógł trochę odjąć i żeby mimo wszystko być z siebie dumnym.
Mhm.
I to jest mega fajne myślenie. Myślę, że ten konkurs jest na pewno wyjątkowy, ponieważ ma bardzo bogatą historię. I tak jak mówisz, rzeczywiście nie zawsze było tak, że poszczególne występy przekładały się później na te kariery uczestników, ale myślę, że to już raczej nie wina konkursu, tylko nie wiem nawet czego.
<laughs> Tych, którzy wybierają.
<laughs> Nie chcę nawet mówić, czyja to wina, ale no po prostu może tak się dzieje, ale nie porównywałbym jakby Eurowizji do tego, że jest to właśnie konkurs, gdzie jak już jakiś wokalista, debiutant pojedzie, to tam później zginie.
Mhm.
Nie, jak ma pomysł na siebie i wie, w którym kierunku chce iść, wie, co chce robić, to myślę, że to tylko mu pomoże.
Mhm. To czego nam brakuje? No bo Polski debiut Edyta Górniak od razu drugie miejsce. Później, no to właściwie tylko ich troje, siódme w 2003 i 2016 Michał Szpak, to właściwie najlepszy wynik od tego czasu. Gdzie jest problem, że prawie 40-milionowe państwo nie jest w stanie wystawić reprezentanta, na którego, wiesz, zagłosuje wystarczająco dużo ludzi? Czy może nas po prostu nie lubią w Europie i dlatego na nas nie głosują?
<laughs> Nie, myślę, że to nie jest tak, że nas nie lubią. Myślę, że poniekąd Eurowizja troszeczkę może jest upolityczniana, tak to nazwę, ale mimo wszystko to jest piękny festiwal, który zawsze no, rządzi się swoimi prawami, umówmy się, ale też jest na tyle cudowny i potrafi zaskakiwać, że ja jakby z każdym rokiem siadam z wielką przyjemnością, żeby obejrzeć nowe propozycje, co przygotowali artyści, jak wyglądają ich występy, jak wygląda show, jakieś nowe sposoby, jeśli chodzi właśnie o wizualizację, o pomysły.
Mhm.
No po prostu to jest coś wielkiego, ogromnego. To od zawsze było moje ogromne marzenie i cieszę się, że chociaż mogę wziąć udział w polskich preselekcjach. Mam apetyt na więcej, nie powiem. <laughs> Ale cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć? Bo odwiedzłem trochę...
No to jest dla ciebie fajna okazja, żeby też podpatrzeć pewne rzeczy, jak to robią inni, bardziej doświadczeni artyści, nie?
Tak.
Jakbyś już w ogóle pojechał do tych Włoch, no to też jest genialne doświadczenie.
Tak, wiadomo, no to jest po prostu nauka. Można się czegoś nauczyć, coś zobaczyć, podpatrzeć, poznać nowych ludzi. I to też jest mega, mega istotne, ale jeśli chodzi o jakby wybór reprezentanta, to wydaje mi się, że w poprzednich latach kierowaliśmy się tym, co lubią Polacy. I myślę...
No nie wiem, czy Polacy lubią Rafała Brzozowskiego.
<laughs> Nie mówię też, że to jest złe, co lubimy. Ja uważam, że jakby super, że się kierujemy własnymi gustami, wspaniale. Natomiast jeśli chodzi o ten konkurs, tą dorosłą wersję, to warto by się zainspirować opiniami naszych kolegów z Europy, sąsiadów czy z innych krajów, ponieważ to oni będą na nas głosować. W Eurowizji Junior robimy tak, że rzeczywiście wybieramy to, co nam się podoba, ponieważ możemy później na to głosować. I to analogicznie wychodzi tak, że jesteśmy tam wysoko notowani. A jeśli chodzi o tą dorosłą Eurowizję, to bywa różnie.
Mhm. No właśnie, to a propos już przygotowań do Eurowizji mamy pytanie od widzów teraz oglądających na żywo. Mateusz pyta, jestem ciekaw, jak idą przygotowania do preselekcji, nad czym pracujesz? Co nam pokażesz?
Pracuję nad wszystkim, a ja nic nie zdradzę, co pokażę.
Dlaczego nawet jakiś tego, tak tyci tyci, jakiś jeden koci ruch byś nam pokazał?
Nie chciałbym zdradzać. <laughs> O nie, na pewno nie. Nie, nie chcę nic zdradzać. Na pewno będzie się dużo działo. No ćwiczę, ćwiczę, ćwiczę po to, żeby później zaskoczyć, a nie żeby teraz tutaj odsłaniać wszystkie karty.
No ale to nie wiem, wiesz, wspominałeś o siłowni, to wyjdziesz z wielkimi bicepsami tam na to?
<laughs> Nie, muszę być trochę tajemniczy, wiesz, nie mogę powiedzieć o wszystkim od razu.
Okej. No to jest właśnie rzeczywiście piękno sceny i właściwie chyba też recepta na sukces sceniczny, żeby gdzieś tam zachować pewną część siebie w tajemnicy, jakąś taką niepewność i coś tam w domyśle, nie?
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
Okej, no dobra, no to a propos domysłów, Wielokrotnie powtarzałeś, że Lovesick to jest piosenka o chyba toksycznej nawet miłości, no bo jeśli chorujesz i doprowadza cię miłość do takiego stanu, to raczej nie jest zdrowa. I mówisz, że to jest na podstawie twoich doświadczeń. No to pod wpływem tych doświadczeń i tej toksycznej miłości, nie wiem, rozwaliłeś coś, waliłeś w ścianę pięściami, wpadałeś w furię?
<laughs> Nie, nie przypominam sobie chyba. Ja jestem w miarę taki spokojny i jeżeli mam jakieś takie emocje, które się we mnie kumulują, to uwalniam je poprzez muzykę, poprzez sport, chodzenie właśnie na siłownię, bieganie, czasem pływanie, chociaż ostatnio na pływanie nie mam czasu i boję się, że się przeziębię przy takiej pogodzie.
Mhm.
Ale te emocje negatywne jak najbardziej nie są mi obce. Też jestem człowiekiem i zdarza się mi czasem po prostu się zdenerwować albo zestresować i czuć taką złość niepotrzebną, którą muszę z siebie wykrzyczeć albo po prostu wyrzucić. I to jest w pełni normalne, ale mam na to sposoby. Na pewno raczej nie odbija się to na moich bliskich, przyjaciołach czy osobach.
Nie bijesz ludzi.
<laughs> Nie, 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 spokojnie, jakby luz. Nie, nie maltretuję nikogo.
Słyszałem, że ujeżdżasz konie w zamian po prostu, nie?
<laughs> O, nie, to prawda jakby, że lubię jeździć konno, ale też zbytnio ostatnio jak pochłaniam się tak turbomuzą, to ciężko jest znaleźć na to czas, bo to też jest poświęcenie.
Mhm.
I to tak nie wygląda, że się idzie do stadniny i a pojeżdżę sobie.
Tak, dzisiaj jeżdżę na tobie, nie?
Dzisiaj jeżdżę na tym, albo jutro na tym.
<laughs> Nie, no nie, to jest piękne zwierzę, trzeba zadbać o to, przygotować się, nie?
Nie, to tak nie wygląda, to po prostu trzeba zadbać, to jest jakby też nauka, trzeba przewidzieć pewne zachowania.
Mhm.
Jeśli chodzi o te zwierzęta, oczywiście nie wszystkie się da, ale jakby znać takie podstawy, żeby nie zrobić sobie i jemu krzywdy.
Mhm. I skąd ci się wzięła na to zajawka?
Moja przyjaciółka mnie tym mega zainteresowała, chociaż pamiętam, że od najmłodszych lat zawsze byłem ogromnym fanem koni i zawsze jak gdzieś po prostu jechaliśmy z rodzicami autem i była jakaś stadnina, to ja mówię, zatrzymałem się, zatrzymałem, ja chcę pogłaskać. Zawsze tak było. I zawsze kiedyś chciałem mieć swojego konika.
Mhm.
Teraz w sumie też chcę, ale większym marzeniem jest to, żebym miał swojego osiołka. Takiego osiołka, który będzie sobie kicał w...
Dlaczego osiołka? Ale chcesz z nim gadać, czy co?
Nie, po prostu tak, żeby... Są takie słodkie osiołki, no.
Aha.
Wydaje mi się, że to może być fajna przygoda, mieć osiołka.
Uparte są podobno.
Taki i...
Nie wiem, czy będziesz mógł go przesunąć na przykład.
O, byśmy się super dogadali, bo ja też jestem mega uparty.
O Jezu.
Więc to byłby idealny kandydat na przyjaciela.
Chciałbym zobaczyć takie przeciąganie liny między wami, nie? Nie przesunęłaby się o centymetr, bo nikt by nie...
Haha. Myślę, że ja bym wygrał.
<laughs> Aż tak?
<laughs> Tak.
Jesteś bardziej uparty niż osioł.
Nie wiem, o jakim ośle mówisz, jeżeli o tym z...
W twoim osiołku.
Okej, dobra, o tym moim wymarzonym. <laughs>
Ale to chyba dobrze, bo jesteś też taki uparty na przykład w dążeniu do celu, w rozwoju, w osiąganiu sukcesów.
Tak, myślę, że jakby tak nie było, to już dawno bym nie robił tego, co robię.
Mhm.
<laughs> Zdecydowanie.
A na przykład wyobrażałbyś sobie taką karierę, że nie ma tych świateł, tych preselekcji, Eurowizji, ale na przykład śpiewasz dla siebie. Nie wiem, na weselach na przykład.
To... O nie, na weselach nie ma opcji.
Dźwignąłbyś to?
Nie, bym chyba tego nie udźwignął.
Nie? Dlaczego?
Chyba że no nie na trzeźwo.
<laughs> A czemu? A miałeś takie doświadczenie?
<laughs> Żeby śpiewać na weselu?
No, albo na jakiejś takiej imprezie?
Znaczy miałem typu, że nie wiem, że rodzina mówi zaśpiewaj coś tam, zaśpiewaj. I ja miałem takie już dobra, z litości zaśpiewam. Ale to było bardzo spontaniczne i rzadko się zdarza, bo ja też jestem uparty w tej kwestii i jak ktoś mówi właśnie, o, ty tak ładnie śpiewasz, zaśpiewaj. Ja mam takie, really? No nie zaśpiewam, jakby wstydzę się, bo to jest ciężkie do wytłumaczenia, że ja się po prostu tego wstydzę, a wszyscy mówią, o tak, bo chodzisz na scenę, miliony na ciebie patrzą i się wtedy nie wstydzisz. Ja mówię, no tak, no ale to jest jakby inna sytuacja, inne okoliczności, wtedy się do czegoś przygotowuję, nastawiam się na coś, a nie tak z biegu przed gromadką rodzinki siedzącą przy kotlecie.
No, wszystkie ciocie, nie?
No, zaśpiewaj coś, ja to takie, no way.
A takie ciocie i wujkowie z wąsem potrafią być upierdliwi w tym dążeniu, żebyś pokazał tego.
Tak, ale są na pewno kochani, zawsze mi kibicują i pozdrawiam.
Aha. <laughs> Jak uroczo. Ale to też jest ciekawy właściwie temat, że tutaj masz, wiesz, scenę, nie wiem, Sylwestra Marzeń na przykład i tam masz mniejszy stres niż na rodzinnym obiedzie w niedzielę, jakbyś miał zaśpiewać.
O, zdecydowanie. Jakby mnie tak, <laughs> ojeju, jakby mnie tak wystawili, żebym musiał zaśpiewać z biegów na rodzinnym obiedzie, to bym się zestresował, zrobił cały czerwony i zapadł pod ziemię. A jak się przygotowuję, tak jak już wcześniej mówiłem, do jakiegoś występu, wydarzenia, to inaczej się nastawiam psychicznie. To jest w ogóle inna rzeczywistość dla mnie wtedy.
Mhm. A rodzice też tak cię pchają, mówią, Kubusiu, weź tutaj pokaż, jakby chwalą się tobą?
Naprawdę. Nie, w życiu nie. Znaczy na pewno się mną chwalą i są ze mnie dumni i to jest super cute.
Mhm.
Ale nie, oni zawsze tak stoją raczej z boku, że jak chcesz czegoś, potrzebujesz i potrzebujesz wsparcia, to zawsze ci nim służymy. I nigdy nie było tak, że mnie do czegoś namawiali, czy po prostu, to wręcz przeciwnie, to ja im kazałem jeździć po tych wszystkich castingach, po tych wszystkich lekcjach śpiewu i mówiłem, musicie mnie wozić, bo jak nie, to nie dam wam spokoju. No, byłem mega charakternym dzieciakiem. I myślę, że to jest chyba najlepsza opcja, żeby rodzic nie wywierał takiej presji, bo to nigdy się nie kończy dobrze.
Mhm. Tak, no bo to, wiesz, przestajesz to robić dla siebie, a robisz dla kogoś innego, a to nie o to w tym chodzi, nie? I wydaje mi się, że na dłuższą metę taki sukces się nigdy nie udaje i stąd są później jakieś złamane kariery, czy jakieś, wiesz, popadanie w nałogi, czy różne problemy, nie?
Tak. Tak, czy jakieś depresje, czy cokolwiek.
Mhm, mhm.
Pewnie. Myślę, że to właśnie musi być wszystko działać w zgodzie z samym sobą. I no oczywiście mój tata też by najchętniej chciał, żebym pomagał mu w jego biznesie.
I był zafascynowany jego zainteresowaniami, ale no jakby mam inne zainteresowania, sorry.
A, czyli on namaścił cię na sukcesora rodzinnego tam majątku i biznesu, tak?
Tak. Tak, dokładnie. Trochę tak, ale zawsze mnie w tym...
Tam inżynierem miałbyś być, czy kim?
Nie, bardziej jeśli chodzi o motoryzację.
A, okej.
Tak, a ja w ogóle, ja tylko wiem, że jeżdżę bordowym Oplem.
<laughs> Czyli nie masz w ogóle zajawki na motoryzację?
<laughs> Nie, w ogóle.
Okej, czyli wolisz jak kowboj wjeżdżać do miasta koniem, a nie samochodem, tak?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Na rączym rumaku, a nie jakimś tam sportową furą.
Dokładnie, jakoś tak nie przywiązuję do tego uwagi.
Okej, ale to na przykład przychodzi, było tak, że nie wiem, że ojciec tam przychodził marszczony smarem tutaj z jakimś, nie wiem, śrubokrętami, mówi, dobra Kuba, dawaj, pokażę ci, jak się rozkręca silnik.
<laughs> Było coś podobne, może nie silnik, ale na przykład wymiana koła.
Aha.
I to było całkiem zabawne. Znaczy, no, są potrzebne rzeczy, mimo wszystko umówmy się, że jak była sytuacja, że muszę wymienić koło, no to wtedy mi się też zapadł pod ziemię chyba dwa razy bardziej niż przy tym stole rodzinnym śpiewając.
Mhm.
Ale no, warto to umieć, mimo wszystko. Tak, tak.
Praktyczna umiejętność, cenna, nie? No dobra, słuchaj, to jeszcze mam kilka pytań w takim razie od widzów i tych na żywo, i tych nie na żywo. O, to jest ciekawe, na przykład Maja pyta, czy zgodziłbyś się na kawę, czy zgodziłbyś się pójść na kawę z przypadkowo spotkaną fanką? Pewnie masz siebie na myśli.
<laughs> Myślę, że jeżeli miałbym chwilę, to z wielką chęcią.
Tak? Czyli co, idziesz na przykład, któraś się zaczepia i mówi, o Boże, Kuba, zapraszam cię na kawę, bo nie wiem, chcę ci wyznać miłość.
Tak. O, z tym wyznaniem miłości to bym się dwa razy bardziej zastanowił.
To za dużo. Mhm.
<laughs> Ale jeśli chodzi o kawę, to może byłaby taka okazja. No jakbym na przykład, nie wiem, miał jakiś wolniejszy dzień czy cokolwiek i akurat ktoś by zapytał, to why not?
Bo ty masz fajny kontakt z tymi fanami, nie?
Maybe.
Te social media pozwalają ci gdzieś tam trzymać cały czas taki, wiesz, niwelować ten dystans między nimi, nie?
Tak. Tak. I myślę, że to mimo wszystko jakby pandemia też pokazała, jak bardzo potrafimy się zjednoczyć przez internet i super, że mamy taką możliwość, bo w momencie, kiedy nie było koncertów, my też skończyliśmy kontrakt z zespołem i był taki momentowy, mogę powiedzieć, przestój, to ciężko by było utrzymać ten kontakt i te relacje, które już zawarliśmy, czy podczas koncertów, czy wielu, wielu innych spotkań wspaniałych, które zawsze niesamowicie wspominam.
Mhm.
I ten internet bardzo pomógł i to jest naprawdę dar, że w takich czasach mogliśmy zadbać właśnie o jakieś wspólne relacje, na których mi zawsze mega zależy, bo ja zawsze też czytam opinie moich fanów, odbiorców, co myślą, co uważają, czy to im się podoba, czy to im się nie podoba. Wiadomo, też chcę robić wszystko, co będzie zgodne ze mną i prezentować taką muzę, która mnie też kręci.
Ale istotne jest to, żeby wyciągać później wnioski na przykład z tej konstruktywnej krytyki. Ja też to biorę pod uwagę zawsze.
Mhm. Tak, jakby też ten internet daje duże możliwości nawet w produkowaniu muzyki, nie? Rozmawialiśmy sobie o Ewie Farnej tutaj przed wejściem na żywo. Ona na przykład piosenkę z Krzysiem Zalewskim nagrała zdalnie, nie?
Tak.
Więc jakby nagrywali osobno swoje partie, potem produkcja to łączy i masz, wiesz, rewelacyjny numer, nie?
Tak. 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 To jest super patent, jakby jesteśmy teraz, żyjemy w takich świetnych czasach, świetnych, <laughs> pod względem technologii, że możemy zrobić wszystko, dosłownie wszystko, o czym możemy sobie tylko zamarzyć.
Tak. To skoro sobie już powiedzieliśmy troszeczkę, wiesz, zahaczyliśmy o konkurencję, pewnie słyszałeś propozycje innych kandydatów w preselekcjach.
Tak.
Co myślisz i jak widzisz siebie i ten wyścig? Kto tutaj według ciebie wygra?
Ja tam się nie ścigam, ja się ścigałem kiedyś, kiedyś grałem siatkówkę, wtedy się ścigałem o medale, o pierwsze miejsce, a teraz ja po prostu robię muzę i to, że jesteśmy gdzieś tam postawieni w szeregach, bo tytułuje się to konkursem, to dla mnie jest to tylko i wyłącznie, tak jak już wcześniej wspomniałem, walka o jakość, żeby jak najlepiej się zaprezentować i zrobić jak najlepszy występ i być po prostu z siebie dumnym, nie zawieść swoich odbiorców, osób, które będą też oglądali i będą po prostu miały z tego super Friday fun i będą się przy tym świetnie bawić. Na tym mi mega zależy, ale ja trzymam za wszystkich kciuki, za wszystkich uczestników kciuki. Mam nadzieję, że też fajnie spędzimy czas, czy podczas prób, czy między występami i bardziej się będziemy mieli okazję poznać, bo nie wszystkich jeszcze znam osobiście.
I to jest chyba najlepsze możliwe podejście, tak mi się wydaje, bo właściwie ty już jesteś wygrany, nie? Jakby samo uczestnictwo w tych preselekcjach daje ci dużo fajnego, ciekawego doświadczenia, szansy na rozwój umiejętności i też pokazania się szerszej publiczności, więc właściwie nie możesz przegrać, możesz tylko ugrać wyższy, lepszy wynik i super.
Tak, dokładnie. Też tak myślę. To jest ogromne wyróżnienie, że mogę być częścią polskich preselekcji. Serio, zawsze o tym marzyłem i nie wiedziałem, że to się stanie tak szybko, że w ogóle one się odbędą w tym roku. Więc czad, czad naprawdę.
Proszę bardzo, szczęśliwy człowiek. Bardzo ci dziękuję, Kuba, i gratuluję.
To ja bardzo dziękuję.
No i trzymam kciuki, żeby się udało za 19 lutego.
Wielkie dzięki. Bardzo dziękuję. Trzymajcie kciuki.
Kuba Szmajkowski.
Dzięki.